Cudaczek, wyśmiewaczek i panna obrażalska. Było sobie miasteczko nad rzeczką, a w tym miasteczku stał sobie domek ani mały, ani duży, taki w sam raz. I w tym domku mieszkała panna obrażalska. Panna obrażalska miała 8 lat, zadarty nosek i jasne warkoczyki. Nazwano ją panną obrażalską, bo się wciąż obrażała. Obrażała się dziesięć razy na dzień. Wtedy mówiła, nie bawię się, albo nie potrzebuję. Potem, nadymała buzię, zadzierała jeszcze wyżej ten zadarty nosek i siadała w kącie, nastroszona jak sowa. Długo siedziała w kącie, tak długo, póki cała obraza nie wyparowała z niej jak woda z kociołka. Wtedy panna obrażalska wracała do zabawy z dziećmi. I co dalej? Ano za chwilę mówiła znów, nie bawię się, albo nie potrzebuję, i znowu odchodziła do kąta. Drugiej takiej obrażalskiej nie było w całej szkole, nie było nawet w całym miasteczku nad rzeczką. A wszystkiemu kto był winien? Cudaczek wyśmiewaczek. Cudaczek wyśmiewaczek licho, malusie i cieniutkie jak igła, mieszkał w tym domku. Co to nie był ani duży, ani mały, tylko w sam raz. A ten cudaczek nie jadł i nie pił, tylko śmiechem żył. Śmiał się i śmiał do rozpuku, a brzuszek pęczniał mu i pęczniał, aż napęczniał jak ziarnko grochu. Wtedy cudaczek był syty i zadowolony. Otóż ten cudaczek, wyśmiewaczek, chował się w jasne warkoczyki panny obrażalskiej i ciągle szeptał jej do ucha. Obraź się, obraź się, bo ta nadęta buzia panny Obrażalskiej była taka śmieszna. I ten nosek, co się do góry zadzierał, był taki śmieszny. I to nie bawię się, było takie śmieszne. Cudaczek patrzył na to i śmiał się w jasnych warkoczykach do rozpuku. A brzuszek mu pęczniał i pęczniał, aż napęczniał jak to ziarnko grochu. Najweselej cudaczkowi było w szkole. Bo chodził z obrażalską do szkoły, a jakże? Schowany w jasnych warkoczykach. Myślicie, że chodził się uczyć? Gdzie tam chodził, bo w szkole ciągle się obrażalska obrażała. A cudaczek śmiał się i śmiał do rozpuku. Siedzą dzieci w ławkach i piszą, obrażalska też. A tu trach! Złamała się jej stalówka. Panna obrażalska odwraca się do sąsiadki Małgosi i mówi. Małgosiu, pożycz mi stalówki. Małgosia jest uczynna. Wyjmuje zapasową stalówkę z piórnika i daje obrażalskiej. Masz, ale nie krzyw tak pióra, bo i ten złamiesz. A już nie mam więcej stalówek. Panna obrażalska już wyciągnęła rękę po stalówkę, a tu cudaczek wyśmiewaczek szepce jej do ucha. Co? Ona ma się uczyć? Obraź się! I panna obrażalska dyma buzie. Zadziera nosek i mówi: Nie potrzebuję twojej stalówki. Oj, jak śmieszna jest ta nadęta buzia, jaki śmieszny ten zadarty nosek. Cudaczek, wyśmiewaczek, śmieje się w głos, śmieje się do rozpuku, aby brzuszek mu pęcznieje i pęcznieje. Potem jest przerwa. Dzieci idą na boisko i bawią się piłką. Obrażalska nie złapała piłki raz i drugi, woła do Wicka. Na umyślnie źle mi rzucasz, nie bawię się. I już buzia nadęta. Już zadarty nosek jedzie jeszcze wyżej do góry. Ach, jak śmiesznie, jakże się zaśmiewa cudaczek wyśmiewaczek. A brzuszek mu pęcznieje, pęcznieje, pęcznieje. Potem obrażalska obraziła się na felę, bo fela powiedziała, że jej zeszyt ładniejszy. A potem na Władka, bo Władek przyczepił jej rzep do sukienki. A wreszcie obraziła się na samą panią nauczycielkę. Pani nauczycielka zapytała, ile to pięć razy sześć. A Obrażalska na to dwadzieścia sześć. Źle, mówi pani nauczycielka, pomyśl chwilę. Obrażalska myśli myśli i mówi: Pięć razy sześć, pięć razy sześć to będzie aha. To będzie dwadzieścia pięć. Moje dziecko, trzeba się lepiej uczyć tabliczki mnożenia. Siadaj. Obrażalska siada, buzie na dyma, nosek zadziera. Oj, jak śmiesznie. Oj, jak się zaśmiewa z niej cudaczek wyśmiewaczek, a brzuszek mu pęcznieje. Co to za śmieszna dziewczynka, co za śmieszny głuptas! Oj, jak mi wesoło. I cudaczek wyśmiewaczek zasypia w jasnych warkoczykach. Dobrze mu jest. Brzuszek ma pękaty jak to ziarnko grochu.